Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Bogusia Boogie Adryan, instruktor tańca, już niedługo, mam nadzieję, również trener mentalny, chociaż w sumie jak mi obejrzysz za jakiś czas, to może już będę mogła Ci pomóc. Hmm. Dzisiejszy, dzisiejszy temat to jest y, życie z pasją, tak? Czyli seria edukacyjna Porozmawiajmy o tańcu. Teraz jestem ciekawa, może tak na wstępie trochę inaczej, jak rozumiesz pasję? I teraz większość, tak mi się wydaje, osób, przynajmniej z tymi, z którymi rozmawiam, rozumie pasję jako mm, coś wspaniałego, jako coś, co nadaje nam, naszemu życiu sens, coś, co sprawia, że chce nam się częściej wstawać od razu, a nie na przykład gdzieś tam dłużej leżeć w łóżku. Oczywiście nie mówię o sytuacjach, kiedy jesteśmy zmęczeni i tak dalej, bo to siłą rzeczy gdzieś tam wtedy mamy trochę inną wydajność i mniej motywacji i tak dalej, i tak dalej. Ale docelowo oczywiście, jeśli mamy taką pasję, czyli coś, co nas codziennie nakręca, coś, co sprawia, że właśnie chcemy wstać z łóżka, coś, co sprawia, że się rozwijamy przy okazji, że widzimy z tego i czerpiemy z tej pasji dużo korzyści dla siebie, no to siłą rzeczy jesteśmy szczęśliwi. I teraz hmm, nie wiem, czy oglądaliście filmik e, o pasji Marcina Osmana i e, Rafała Mazura. Ja jestem ogólnie fanką tych dwóch osób, tak, dużo zawdzięczam im i pozdrawiam swoją drogą. E, oni mówili o pasji w swoim nagraniu jako o rodzaju poświęcenia, o czymś, co jest, nawet bym mogła zaryzykować słowem smutne. W pewien sposób jestem w stanie uwierzyć w to, no bo zwróćmy uwagę, że jeśli chcemy być w czymś bardzo dobrzy, to możemy coś robić bardzo dużo, tak? Czyli możemy dzień w dzień nad czymś pracować, ale docelowo w pewnym sensie poświęcamy tą aktywność, tak, ten czas, swoje zaangażowanie i tak dalej, swoją energię na to, żeby jakby uczyć się tego, tak, żeby to rozwijać kosztem często jakichś innych rzeczy, czyli na przykład rodziny, czyli na przykład jakiejś relacji. Czasami się oddalamy od kogoś, tak, czasami na przykład, no nie wiem, w pracy bardzo mocno się angażujemy, tak, i praca jest dla nas taką zajawką każdego dnia, dzięki której chcemy wstawać. Swoją drogą, moi drodzy, życzę Wam tego, żeby Wasza pasja, Wasza praca to było jedno i to samo, czyli żebyście lubili pracować, lubili robić coś dobrego dla innych, tak? Byli szczęśliwi, życzliwi, dobrze życzący i tak dalej, i tak dalej, nie? Żeby to was, żeby to, to Was nakręcało każdego dnia do tego, żeby wstawać i robić kolejną rzecz z uśmiechem, tak? A nie za karę, tak mówiąc, wiecie, bardziej wprost. No i teraz tak, pasja. Na pasję najczęściej, jeśli chcemy być też przy okazji zadowoleni z tego, co robimy, chcemy mieć jakieś osiągnięcia, najczęściej Stety lub nie, ale musimy w pewien sposób poświęcić, ofiarować dużo czasu, dużo energii, dużo zaangażowania. I teraz jedni powiedzą, że nie, tam przecież ja mogę mieć pasję, iść sobie raz w tygodniu na przykład na siłownię, albo pójść do jakiegoś klubu, e, albo uczyć się z ludźmi hiszpańskiego i tam przecież się tyle na, nachichram, tyle się nagadam i tak dalej, gdzieś tam przełamuję swoje jakieś takie bariery, może trochę stresu, że jednak trzeba się do kogoś odezwać na takim hiszpańskim czy angielskim, tak? Albo że trzeba się, mam jakieś wyzwania, że muszę się odezwać do na przykład swojej jakiejś grupy sportowej, albo na zajęciach tanecznych, tak, że jednak łapię kogoś za ręce, że gdzieś tam ta osoba prosi mnie o feedback i tak dalej. To jest dla mnie w pewien sposób może stresujące i często tak będzie, na początku zwłaszcza, bo wyczuwamy się i poznajemy, ale na pewnym etapie zauważycie, moi drodzy, mam nadzieję, chyba że już zauważyliście, wtedy brawo dla Was, że będziecie bardziej się rozwijać, że będziecie więcej rzeczy robić dla siebie, nie? Że mm, będziecie z tego zadowoleni, że będziecie czuć więcej korzyści niż tylko to, że na przykład chodzicie do danego miejsca. W tańcu, jeśli chodzi o pasję, jest dość długa droga. W momencie, zwłaszcza jeśli chcemy tańczyć bardzo dobrze. Wiele osób oczywiście będzie się zniechęcać, bo zauważy na przykład po takim pierwszym poziomie od momentu, kiedy totalnie nic nie tańczył, a tańczy na przykład nagle po takich warsztatach weekendowych z nami całkiem nieźle, już całkiem ogarnia, zauważa bardzo dużo rzeczy, to dalej w las widzi, że ten progres idzie trochę wolniej. Ale dlaczego idzie wolniej? Na przykład, bo na tych zajęciach podstawowych nic nie umiał i nagle umie bardzo dużo czynników, więc widzi dużą różnicę. Później im dalej w las wrzuca dane kombinacje lub dane rzeczy, czuje, że ten progres idzie wolniej, bo ma mniejsze porównanie, mniejszą skalę, tak? Względem tego, co było wcześniej, a teraz co na przykład powtarza i że trzeba to powtarzać, nie? Docelowo wszyscy praktycznie ci, którzy są, mają samozaparcie, tutaj nawet nie mówię tylko o tańcu, chociaż chciałabym się na nim skupić, bo on jest najbardziej bliski mojemu sercu, w sumie widzi dużą satysfakcję, nawet jeśli to zajmuje więcej godzin niż byśmy chcieli. Nawet jeśli czasami trzeba się zatrzymać, przemyśleć, czasami trzeba wziąć zajęcia indywidualne, albo umówić się o jeden czy dwa treningi więcej, wiesz, w tygodniu czy w miesiącu, albo powtarzać czasami dla wielu osób żmudne ćwiczenia, albo wrócić do bazy, do początku, nie? Żeby pójść, móc pójść dalej. Ale wiesz, o co chodzi. To jest tak samo jak z matematyką, tak samo jak z polskim. Jeśli gdzieś tam ominęliśmy jakieś lekcje, prędzej czy później one do nas wrócą, odbiją się, tak? Od ściany, chyba jakoś tak to się mówi. Więc jeśli chodzi o pasję, o tworzenie e, czegoś pięknego, często wiąże się z tym, że potrzebujemy na to dużo zaangażowania, żeby później być zadowolonym, nie? I teraz jestem ciekawa, jak wygląda Twoja droga, Twoje życie, mój, mój drogi, moja droga.
Ale powiedziałam, <laughs> tak? Jestem ciekawa, jak do tego podchodzisz. Oczywiście, jeśli masz jakąś pasję, która nie jest dla Ciebie totalnym priorytetem, ale jest taką, wiecie, odskocznią od takiego dnia codziennego, coś, co może Cię zresetować, coś, co sprawia, że chce Ci się wstawać, albo czekasz na to cały dzień, albo cały tydzień, albo cały miesiąc, nie? Bo to oczywiście z pasjami bywa różnie, każdy ma inną ilość e, czasu do zagospodarowania. To to sprawia wtedy, że jesteś nakręcony, tak? Że się cieszysz z tego, co robisz. Zachęcam Was, moi drodzy, do tego, żeby gdzieś tam doceniać to, co mamy, to, że możemy coś zrobić, że mamy na to przestrzeń, że jesteśmy wdzięczni za to, tak? Że nam na przykład wychodzi, że poznaliśmy jakąś osobę, która nam pomogła, nie? Na naszej drodze. No i gdzieś tam dzięki danej osobie czy osobom, bo to przecież też są często nasi koledzy, koleżanki z kursów, jacyś instruktorzy, tak? Osoby przypadkowe, które gdzieś tam podpatrzymy, na przykład na imprezie, praktisie, jak tańczą i gdzieś tam na przykład dodadzą nam otuchy, nie? Albo pokażą nam, jak coś zrobili, tak po prostu, bezinteresownie, nie? Be- bez hajsu na przykład, albo be- bez takiego zniecierpliwienia, że muszę coś wytłumaczyć, wiecie, o co chodzi, żeby być za to wdzięcznym. Hmm? Zachęcam Was, moi drodzy. I wtedy pasja przychodzi dużo łatwiej. Dużo łatwiej też przychodzi pasja w momencie, kiedy mamy zdrowy rozsądek do tego, zdrowe podejście. Teraz czym jest zdrowe podejście? Oczywiście, jeśli zakładasz sobie, że w ciągu roku chcę umieć już to, to i to, pewnego rodzaju, na pewnym etapie jest to spoko, bo masz jakiś cel, do którego dążysz e, sumiennie i wtedy sobie robisz jakieś ćwiczenia. No i wtedy w zależności, czy zrobisz to ćwiczenie, czy nauczysz się tego, czy nie, wtedy możesz jakby jasno, dobra, tutaj zawaliłem, tutaj nie zrobiłem tego treningu, dam sobie trochę więcej czasu, albo zrobię na przykład trochę dłuższy trening, albo zrobię na przykład krótsze trzy w tygodniu. Na przykład wiecie, o co chodzi, nie? I wtedy to się jakoś rekompensuje, umówmy się, no jakby pamięć mięśniowa, tak świadomość ciała, jakby nie jest to coś, co totalnie umyka, bo jeden czy dwa treningi ominęliśmy, bez przesady, nie? Więc to jest spoko. I to jest dobre w momencie, kiedy mamy taki luz z tym. Kiedy nie fiksujemy się, że ja muszę, muszę iść na trening, bo mi coś ominie, bo tego nie będę umieć, bo, bo już nie nadrobię i tak dalej. W takim y, momencie, w takiej sytuacji to jest okej. Ale jeśli tylko myślisz o tym, że masz pół roku albo rok czasu i dajesz sobie tylko tyle na to, i ten czas się oczywiście zwęża, bo wiadomo, że czas się nie cofa. A ja gdzieś tam jestem na jakimś etapie i w mojej ocenie, w mojej głowie myślę sobie, powinienem, powinnam umieć więcej, to to będzie sprawiać tylko, moi drogi, moja droga, że ta nasza pasja będzie nas no niszczyć w pewien sposób, od wewnątrz, tak? Czyli najpierw zacznie się od głowy, że matko nie wychodzi, a później gdzieś tam będzie się przeradzać w to, że rzeczywiście fiksując się na tym, że czegoś nie umiem albo czegoś mi brakuje, będę się cofać albo będę się zatrzymywać. Z tym cofaniem bywa różnie, nie? Wszystko zależy od tego, e, jakie mamy właśnie do tego podejście i czy w pewien sposób umawiamy się sami ze sobą, że chcemy coś zrobić, że chcemy ofiarować jakiś czas, nie? Na daną eduka- edukację. I teraz nie karć się proszę za to, że jakiś trening Ciebie ominie, że jakieś zajęcia nie dasz rady dotrzeć. Nawet jeśli ta pasja, ktoś mógłby się z tym sprzeczać, jest taka, że możesz to wykonywać raz na miesiąc albo raz na dwa miesiące, ale wciąż sprawia, że nie, że nie możesz się doczekać i masz te ciary i tak dalej, to moim zdaniem to też jest pasja, to też jest coś, co sprawia Ci mega zajawkę, coś, w co się super angażujesz. Postaraj się, mój drogi, moja droga, złapać taki moment i docenić to, że możesz to robić, że chce Ci się to robić. No i że też może nie od razu, ale gdy będziesz się nagrywać, to też o tym nagrywałam we wcześniejszych e, filmikach, a propos porównywania się do siebie, tak? Zachęcam, żeby sobie zajrzeć do tego filmiku i do innego też sobie znajdź a propos e, jak połączyć dom, pasję, rodzinę i tak dalej, z tańcem na przykład. Pasję jako taniec na przykład, albo jako inną, jakąś inną pasję, pasję, tak? Zachęcam do zajrzenia, obejrzenia sobie w wolnym momencie tych nagrań albo każdego innego, który stwierdził, że może być dla Ciebie wartościowy, żeby sobie to wszystko poukładać w głowie, żeby to wszystko miało taki zdrowy rozsądek, żeby pracować nad tym, żeby rozkminiać, tak, żeby łapać te myśli, które nas gdzieś tam kierunkują, które sprawiają, że jest spoko i mam luz, że jestem zadowolony, zadowolona, nawet jeśli coś teraz jeszcze nie działa, i łapać te momenty, kiedy ktoś mówi, kurde, nie, powinno być inaczej, Mm-mm, tu nie działa, tutaj jestem słabszy, tutaj powinienem robić inaczej. Łapać te momenty i żeby to nie były momenty, to, to nie były myśli, które nas zrzucają w dół, które sprawiają, że nam się odechciewa to robić, albo jesteśmy sfrustrowani, albo czasami wracamy do domu i kurde, najlepiej trzasnąć drzwiami, albo na kogoś nakrzyczeć za to, że mi nie wyszło. To nie jest nikogo wina, nie? Zatrzymać się, wyciszyć się na przykład w pokoju gdzieś tam, albo właśnie jeśli masz za dużo emocji, to wejść sobie na bieżnię, albo pójść sobie pobiegać i tak dalej. I spokojnie znaleźć sobie dla siebie tyle czasu, bo uwierz mi, że jeśli tego nie zrobisz, to prędzej czy później to się znowu odbije w jakimś, w jakiejś sytuacji u Ciebie życiowej, czy to w pracy, czy to z drugą połówką, czy to w rodzinie u mamy, taty, koleżanki i tak dalej, nie? Żeby się zatrzymać. Ten czas będzie dla Ciebie bardzo wartościowy, nie? Życie z pasją jest bardzo możliwe i nie musi być bardzo często wykonywane, żebyś mógł, mogła nazywać to pasją. Wszystko to, co sprawia Ci radość, to, co sprawia, że chce Ci się wstać, że Ciebie nakręca, że czujesz się dobrze, nie? Że czujesz takie endorfiny.
Myślę, że to można spokojnie nazwać pasją, nawet jeśli to idealnie nie wychodzi. Zostawiam Cię dzisiaj z tą myślą. Bardzo bym chciała, żebyś sobie to, mój drogi, moja droga, przeanalizowała, żebyś zaczęła, żebyście zaczęli rozkminiać, czy ta Wasza pasja sprawia, że jesteśmy mocniejsi, albo nawet jeśli to się zdarza, bo umówmy się, nikt nie jest idealny, każdy gdzieś tam ma momenty zawahania, zwątpienia. Ja mam, wbrew pozorom, też co jakiś czas takie, takie momenty, kiedy zastanawiam się, czy to w ogóle ma sens. No i wtedy przypominam sobie, nawet biorę sobie kartkę z długopisem i wypisuję sobie korzyści, tak, co mi to daje, wypisuję sobie to, co mi przeszkadza, w czym jestem nie do końca dobra, wiecie, o co chodzi. No, mówmy się, nikt nie jest idealny, nie? Każdy nad sobą, wydaje mi się, że powinien pracować na różnych płaszczyznach, nie? No i wtedy zauważać, co mogę poprawić, co mogę zrobić, którą drogę, drogą mogę pójść, kogo się podpytać, nie? Albo gdzie sobie uszczknąć, zabrać z dnia, żeby być w danej, w, ta, w danej jakby w danym elemencie, w, dane, w danej rzeczy lepsza, nie? Albo gdzie mogę poprawić. Ile czasu mniej więcej mogę sobie, wiecie, z, yy, zabrać, może tak, z dnia, żeby gdzieś tam systematycznie coś robić. I tutaj nie tylko mówię o tańcu, ale też nawet o takim treningu mentalnym, że się zatrzymuję i rozkminiam, czy ja jestem szczęśliwa, czy to, co teraz robię, sprawia, że mnie to cieszy. Czy ta moja pasja jest czymś, co mnie nakręca, czy czymś, co mnie frustruje za jakiś czas, albo sprawia, że jestem zmęczona, że muszę za dużo poświęcać, nie? Innych rzeczy, relacji, innych aktywności i tak dalej. I co mogę zrobić, kogo mogę podpytać na przykład, albo gdzie mogę coś poczytać, obejrzeć na przykład w internecie i tak dalej, bo przecież wiedza jest bardzo ogólnodostępna. Wystarczy wpisać nawet w Google, tak? Albo sobie gdzieś tam, jak masz ochotę, zajrzeć do moich innych filmików, albo do postów na Facebooku, które wciąż są dla Ciebie dostępne i rosną ilościowo, merytorycznie, tak, wartościowo i też ilościowo przy okazji. One są dla Ciebie dostępne. No. Pasja jest, potrafi być czymś wspaniałym. Pasja nie będzie idealna. Taka jest moja perspektywa. Czyli, a właściwie ja w, w tej pasji nigdy nie będę idealna. Fajnie jest się zaak-, fajnie jest się zatrzymać i zaakceptować to, że nie będziemy idealni, że nie będziemy czasami tak dobrzy, jak nam się wydaje, tak jakbyśmy chcieli. Czasami, kto wie, może to nam będzie wystarczać, nie? Czasami może będziemy w stanie tak się zmotywować, znaleźć dobre, odpowiednie dla siebie osoby, jakby narzędzia do tego, żeby być naprawdę zajebistym w tym, co robimy i być z tego zadowolonym, bo tak się da, bez przesady, nie? Ale czasami może to nie będzie aż takie ważne, jak się zatrzymamy i sobie przeanalizujemy. Może ważniejsze dla mnie będzie to, że mam reset w, po ciężkim dniu I to już powinno wystarczyć mi na przykład, nie? Mi jako mi. Może nie muszę być mistrzem świata, może nie muszę wygrać jakiegoś konkursu, wiecie o co chodzi, nie? Żeby być dopiero zadowolonym, nie? No i oczywiście, nawet jeśli tak się wydarza, że gdzieś tam trzymam za Was, teraz mówię, że trzymam za Was kciuki, kiedy na przykład wygramy jakiś konkurs, albo gdzieś tam właśnie będziemy na jakichś zawodach i to nam się uda, dostaniemy jakąś klasę na przykład w tańcu towarzyskim i tak dalej, i tak dalej, nauczymy się czegoś, jakiegoś małego kroczku, ma-, ma-, mały, mały cel zostanie spełniony, na przykład, że umiem zrobić wave'a, nie? A wcześniej nie umiałem i się frustrowałem, albo frustrowałam, nie? I to wyjdzie, to żeby też się nie fiksować na tym, że dobra, to umiem, następny, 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 w złym tego słowa znaczeniu, że muszę. Tylko że, a, dobra, to wyszło, będę sobie to cały, cały czas pielęgnować, żeby to mi nie umknęło z mojej pamięci mięśniowej, z tego, w jaki sposób to rozumiem i tak dalej, ale dodam sobie kolejny element i będę sobie troszkę, <clears throat> przepraszam, ćwiczyć tego, co się nauczyłem, z czego jestem zadowolony, zadowolona, żeby moje ciało cały czas gdzieś tam pracowało w tym tańcu bardzo ładnie, albo w danej innej dziedzinie, którą robisz, nie? I dodam sobie kolejny element, żeby mieć, wiecie, challenge kolejny, nie? Hm. No właśnie, takie proste. Albo i nie. Zobacz, czy kłamie. Zobacz, sprawdź sobie, jeśli masz ochotę, kup sobie tablicę albo zeszyt, jeśli nie masz przestrzeni w domku na to, żeby mieć taką tablicę samościeralną, gdzie możesz sobie pisać jakieś swoje ceny, cele albo jakąś mapę marzeń, do czego chcesz dążyć, albo jaką drogę chcesz obyć, albo jakiś plan tygodnia, dnia, miesiąca i tak dalej. Zachęcam Was, moi drodzy. Ja mam dwa planery i wielką tablicę samościeralną. Kosztem oczywiście pięknego na przykład obrazu albo fototapety i tak dalej. Oczywiście to jest mój wybór. Nie zachęcam Was do tego, żeby, wiecie, burzyć ścianę albo wywalać połowę rzeczy z domu, nie? Ale docelowo może na przykład będzie to zeszyt, nie? Jeśli nie możesz mieć akurat takiego planera albo Ci się nie podoba do Twojego wystroju i tak dalej, możesz mieć zeszyt, który będzie zawsze obok Ciebie, gdzieś tam w pokoju, na przykład, w którym często przebywasz, nie? I to Ci może pomoże w tym wszystkim, żeby sobie zapisywać. Ja też swoją drogą często zapisuję sobie na Messengerze. Jakby wysyłam do siebie wiadomości prywatne, jakkolwiek to brzmi, z jakimiś hasłami, z jakimiś linkami, z tym, co można polecać i tak dalej, i tak dalej. No, albo to, co warto pamiętać. I teraz ktoś sobie myśli, no dobra, ale tutaj piszesz, sobie zapisujesz przepis na, nie wiem, e, bezglutenowe, wegańskie, bez cukru, nie wiem, pierniczki, a tutaj zaraz masz, e, nie wiem, trening mentalny u Jakuba Bączka albo jakieś szkolenie z Marcinem Osmanem. Tak, i teraz jak to znaleźć? Oczywiście masz tą lupkę, nie? E, jak wchodzisz sobie w Messenger, możesz sobie wpisać hasło, które gdzieś tam Ci wyszuka i masz od razu listę i możesz zawsze sobie do tego trafić. Oczywiście nie jest to może idealny sposób, ale zeszyt na pewno będzie Ci pomagać. No ja zachęcam do tego, żeby sobie gdzieś tam planować i patrzeć, gdzie mogę coś zrobić lepiej, ale uwaga, doceniać to, co już mam, to, co już potrafię i żeby to mnie nakręcało, żeby mi się chciało.
Nie? A jak masz pasję i coś, co sprawia Ci radość, podziel się z tym in-, z innymi. Z osobą, na której Ci zależy, albo z osobą, która może jest już, wiecie, zabłąkana, nie? Albo gdzieś tam roztrzęsiona, albo taka, która cały czas szuka i nie wie, co to może być. Pokaż jej. Pokaż jej to, co robisz. Nie? Zawsze osoba, która pokazuje coś z pasją, chętniej przekonuje do tego, żeby druga osoba też zaczęła coś robić. Może nie zawsze będzie to samo, ale zacznie szukać, nie? I zacznie być też Tobie wdzięczna i zacznie się rozwijać. No i zmieni też swoje podejście i życie. Nie? Będzie, będzie szczęśliwa tak samo, jak Ty możesz być, mój drogi, moja droga, szczęśliwy. Dlatego między innymi nagrywam dla Was wideo, bo chciałabym, żebyśmy my wszyscy byli szczęśliwi. Teraz możesz pomyśleć, mm, na pewno nie, ale to jest Twoja opinia. A ja bym chciała, żeby ludzie byli szczęśliwi, bo jest bardzo dużo osób, które są smutne, które narzeka i tak dalej, i tak dalej. Nie idźmy w tę drogę. Chciałabym Ci dać dzisiaj właśnie taką wartość, żebyś znalazła swoją pasję, znalazł. Jeśli masz ochotę, to niech to będzie taniec. Fajnie, jeśli to jest coś aktywnego. Dlaczego? Bo wtedy zmę-, zmęczymy swoje ciało, wytwarzają się endorfiny, mamy od razu otwarte oko, świeże takie spojrzenie i chce nam się działać i robić inne rzeczy, które jakby nie patrzeć w życiu trzeba robić, nie? Czyli na przykład pracować, czyli na przykład iść na uczelnię, czyli na przykład posprzątać mieszkanie. Nie, a nam się na przykład nie chce. Tak? Czyli każde takie zmęczenie ciała w jakiś tam sposób, każda aktywność, bo nie musimy męczyć ciała, nie? Będzie sprawiać i dodawać nam kopa. Dobra, tak spojrzałam, dwadzieścia ponad minut gadanka. Mam nadzieję, że wartościowego dla Ciebie. Jeśli tak, daj mi lajka. Jeśli tak, obejrzyj kolejne nagranie w wolnym dla Ciebie momencie. Daj tam dzwoneczek, kliknij sobie, żeby Ci, mm, Tobie każdy jeden filmik się wyświetlał. Może akurat temat kolejny albo poprzedni gdzieś tam będzie Ciebie interesować. Odpowie na Twoje pytania albo, e, Twoich bliskich, znajomków i tak dalej. E, jeśli masz ochotę, napisz proszę, co myślisz o tej pasji. Czy to jest tylko zawsze dobra droga, tylko pozytywna droga, czy czasami gdzieś tam te kłody pod nogi nam się no, stawia, nie? Los. <laughs> Albo to, co jest wokół nas, nie? I co możemy zrobić, żeby ta pasja cały czas była? Bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję za to, że byliście ze mną po raz kolejny, albo po raz pierwszy. Zawsze mówię, że może być to po raz pierwszy, bo ja nie wiem, może to jest Twoje pierwsze nagranko ze mną. Jeśli widzisz wartość, to proszę Cię, udostępnij. Pokaż to światu, niech idzie dalej, nie? I jeśli masz ochotę spróbować tańca, to zapraszam na zajęcia do siebie. Wszystko będzie w opisie na dole. Wspaniałego dnia, buziaki. I do zatańczenia.